Cześć, tu Michał Szafrański z bloga jakoszczędzaćpieniądze.pl. Na tym filmie pokażę Ci, jak kupuję ETF S&P 500 na giełdzie w Warszawie. Oczywiście sam ETF dotyczy rynku amerykańskiego. W pierwszej kolejności loguję się do konta db Makler. To jest konto, które wykorzystujemy w ramach akcji Elementarz Inwestora, którą prowadzimy wspólnie ze Zbyszkiem z bloga UpFunds. Logujemy się do tego rachunku. Pyk, pyk, login, hasło, zaloguj i jesteśmy już w środku. I teraz tu mogę od razu złożyć w tym interfejsie zlecenie. Interfejs <laughs> nie jest zbyt przejrzysty. Przejdę do zleceń. Nowe zlecenie. Na koncie mam 400 zł. To jest kwota, którą udało mi się uzbierać w styczniu i w lutym. Co miesiąc wkładamy po 200 zł do naszego portfela inwestycyjnego. No i mogę dać zlecenie kupna. Chcę kupić pewne walory. I teraz pytanie. Wybieram certyfikaty, szukam ETF-u S&P 500, super. I teraz pytanie, za jaką cenę powinienem złożyć to zlecenie. Największy błąd, który można zrobić w przypadku kupowania ETF-ów, to jest danie takiego zlecenia, czyli po każdej cenie. Może się okazać, że złożyliśmy takie zlecenie na przykład w niedzielę, w poniedziałek nam się otwiera giełda i na początku dnia jakieś dziwne rzeczy się dzieją i na przykład fundusz Lyxor, który oferuje te papiery na rynku, jeszcze ich nie wprowadził do sprzedaży. Taką sytuację mieliśmy dzisiaj rano. W zasadzie te papiery pojawiły się dopiero około 9:03, także wszystkie zlecenia, które od rana zostały uruchomione, były realizowane po wyższej cenie, z tego co pamiętam w okolicach 57 zł. A jak ta cena wygląda w chwili obecnej? Gdzie to sprawdzić? Biuro maklerskie Deutsche Banku daje nam możliwość dostępu bezpłatnie do notowań. Do notowań giełdowych. Znajdziemy je na stronie db Makler. Tutaj w sekcji oferta mamy dwie wersje: notowania giełdowe na komputerze bądź notowania mobilne, do których możemy mieć dostęp z telefonu komórkowego. Ja korzystam z tego drugiego rozwiązania przede wszystkim, już sobie skonfigurowałem to na telefonie, ale tutaj pokażę, jak skorzystać z notowań giełdowych na komputerze. I do tego celu służy taki program, który się nazywa DB Notowania 3. Niestety dla mnie ten program nie jest dostępny dla urządzeń pracujących na systemie operacyjnym macOS. Także zrobię tu taki sprytny numer, że na moim komputerze przesiądę się na chwilę na Windows. Tą samą stronę mam otwartą na komputerze z Windows. Wystarczy kliknąć, ściągnąć program DB Notowania, uruchomić instalację i on zostanie zainstalowany. Ja to wykonałem przed chwilą, także nie będę już samego procesu instalacji pokazywał. Pokażę tylko, co się dzieje, jak możemy zobaczyć notowania tego ETF-a konkretnego w tym programie. W ogóle jak ten program skonfigurować. Program się uruchamia. Następuje pytanie, czy połączyć z serwerem notowań. Nie wiem, dlaczego nie mam polskich znaków. Nie mam. Klikam Yes.
I w tym momencie zostałem połączony. Za chwilę pokażę, co trzeba zrobić, żeby zostać połączonym. Tak naprawdę za pierwszym razem, kiedy będziecie uruchamiać ten program, musicie wpisać swój login i hasło uprawniające Was do dostępu do serwerów, z których pobierane są dane dotyczące sesji giełdowych. W tym celu należy wybrać ustawienia, parametry połączenia i na zakładce użytkownik wpisujemy jako użytkownik nasz identyfikator, którym logujemy się do systemu db Makler, a jako hasło wpisujemy swój numer PESEL. Ja już nie będę wpisywał. Mam wpisane. Jak widać, zostałem połączony z serwerami i pobierane są na bieżąco aktualne informacje o tym, co się na giełdzie dzieje. Tutaj dużo kolorowych rzeczy się dzieje. Ja w tej chwili chcę przede wszystkim zobaczyć, po ile sprzedawany i kupowany jest aktualnie ETF SP500. Można to zrobić na kilka sposobów. Ja wybieram mój portfel. Powiększę sobie na cały ekran. Tutaj mam walory, których nie posiadam w portfelu, jakieś domyślnie ustawione w tym programie. Prawym przyciskiem myszy klikam, wybieram opcję dodaj, usuń walory. No i szukam tego mojego ETF-a tutaj na liście. ETF SP500, proszę bardzo, mamy go. Dodajemy go. Oczywiście można pousuwać wszystkie rzeczy, które nie są mi potrzebne w tej chwili. Franka nie chcę. Notowań Comarchu też nie chcę. Euro PLN, notowania niech zostaną. Pozostałe rzeczy wyrzucę z listy. Pyk. OK. I co tutaj widzę? Standardowo w ramach DB Maklera, w ramach standardowej oferty widzę tylko jedną ofertę. Widzę aktualnie wystawioną ofertę dotyczącą kupna tego waloru i sprzedaży tego waloru, czyli dwie strony transakcji. No i cóż, widzę, że ktoś chce sprzedać za 56,20. W tej chwili wystawił takie papiery do sprzedaży. Ostatnia transakcja doszła do skutku przy cenie 56,17 groszy. Ja chcę dzisiaj kupić dwa takie walory. No więc idę z powrotem do mojego interfejsu db Makler. Nie ustawiam zlecenia zakupu po każdej cenie. Chcę kupić dwa walory po cenie, a wpiszę 56,20, żeby w miarę szybko doszło nam do skutku. I wysyłam tą ofertę. Czy na pewno chcemy wprowadzić taką dyspozycję? Tak, jak najbardziej. System pokazuje nam potwierdzenie przyjęcia dyspozycji naszego zlecenia. Możemy zapisać w formacie PDF, nawet powinniśmy. Ściągnął się PDF i zamykam okienko. I zlecenie praktycznie od razu doszło do skutku, ponieważ po drugiej stronie pojawiła się oferta sprzedaży w tej cenie, po której ja chciałem kupić. Także widzimy, że zlecenie maklerskie zostało zrealizowane. Kupiliśmy dwa ETF SP500 po 56 zł i 20 groszy, 12:09 i 46 sekund.
Co teraz mogę zrobić? Odświeżę stan rachunku. Widzimy, że na koncie zostało 287 zł i 39 groszy. No i tą kwotę za chwilę przeleję do banku i wpłacę na mój rachunek oszczędnościowy. Także na najbliższy <laughs> miesiąc mam z głowy wszystkie transakcje. Kupiłem dzisiaj ETF S&P 500, reszta gotówki ląduje w banku na koncie oszczędnościowym. Dzięki wielkie za uwagę. No i zapraszam oczywiście do śledzenia cyklu Elementarz Inwestora. Jak oszczędzać pieniądze.pl /elementarz-inwestora. Do usłyszenia.